I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are
Witam Was w moim nowym filmie. Jest godzina 22, mieliśmy iść spać, ale pomyślałam nie. Nie wytrzymam, nie zasnę, muszę dla Was nagrać ten przepis. Dzisiaj przepis na fit ciasto Oreo. Może nie do końca aż tak fit, ale na pewno będzie bardziej fit niż te ze sklepu. Nagrywam dlatego, bo był tak pozytywny odbiór, jak wstawiłam te zdjęcie na moim Instastory, że nie. Muszę to nagrać i koniec. To pierwsza sprawa. Druga sprawa to bardzo, ale to bardzo mnie cieszy Wasz odbiór, jeżeli chodzi o moje e-booki z przepisami. Nie spodziewałam się tak pozytywnych opinii. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. To druga <laughs> sprawa. A trzecia sprawa to nie byłoby tego kanału bez Was, bo to Wy jesteście takim motorem napędowym dla mnie. Dzięki Wam ja tworzę te filmy, działam tutaj razem z Wami. Wydajecie komentarz, łapkujecie, oglądacie mnie, żebyście Wy mogli też się bardziej wczuć w ten kanał. To postanowiłam, że Wy dajecie mi znać w komentarzu Wasz ulubiony przepis, dokładnie ilość, gramatura i tak dalej, a ja następne 3 szybkie posiłki z dobrym makro zrobię z Waszymi właśnie przepisami. Wybiorę 3 przepisy i wykorzystam to w filmie. Całe ciasto ma około 1500 kalorii i ponad 100 gramów białka. I co najważniejsze, jest bez pieczenia. Wystarczy po prostu patelnia nam, młotek, blender i tutaj te wszystkie składniki. Oczywiście dokładny opis będzie w opisie filmu. Zaczniemy od naszej pseudo-biszkoptowej masy. Mówię pseudo, bo tu w ogóle będzie bardzo mało mąki. Będzie fasole. Przepis jest inspirowany ciastem brownie. O, tyle zdradzę. 150 fasoli konserwowej, 1 banan, 20 gramów budyniu, 40 gramów mąki. Może być zwykła pszenna, jedno jajo, 10 gramów kakao i słodzik. I dobre takie 5 gramów sody albo proszku do pieczenia. Teraz to całe blendujemy. Masa może być trochę za gęsta, więc polecam dać odrobinę właśnie zwykłej wody. Dobra, tak wygląda to zblendowane. Być może nieciekawie, ale pachnie obłędnie, serio. Pewnie Was to bardzo zdziwi, ale będziemy z tego właśnie smażyć dwa omlety. Patelnia się już nagrzewa, pryskam tym. Tego oczywiście nie wliczam w makro. Jeżeli tego nie macie, możecie dodać zwykłą oliwę oczywiście. Dzielimy na pół.
Smażymy na małym ogniu około 3-5 minut. Później bierzemy na górę, odwracamy, omlet gotowy. Tak samo będzie z drugim. Jak omlety nasze się smażą, to teraz będziemy przygotowywać naszą ulubioną masę, czyli masę oreo. Będzie potrzebny twaróg, danio waniliowy i słodzik. No i dwa opakowania oreo. 400 gramów twarogu, chudego najlepiej. Ja mam 10 pokruszonych takich tutaj kapsułek słodziku i cały jogurt. Jezu, danio waniliowy, smak dzieciństwa, dosłownie. Teraz to trzeba ładnie zblendować, dokładnie. Tak wygląda zblendowany twaróg z danio i ze słodzikiem. Powiem wam, że to jest tak dobre, że ja to dosłownie wyjadam co chwilę. Dobra, teraz oreo, dwa opakowania oreo będziemy rozbijać. I najlepiej właśnie w opakowaniu, żeby nic dodatkowo nie brudzić. Uwaga, sąsiedzi! Teraz jedna taka zasada. Z jednego opakowania daję dwa ciasteczka oreo tutaj, a dwa zostawiam na górę. Dobra, teraz ten pierwszy omlet, który, że tak powiem, ostygł. Kładę tutaj na moją tackę, że tak powiem. Nakładam połowę tego.
Jak takie duże ciastko oreo to wygląda. <laughs> Cześć, takie kilogramowe ciastko oreo większe od mojej ręki.
I tak smakuje. Ten przepis to w ogóle było takie olśnienie, dosłownie. Nie no, tak szczerze to było tak, że po prostu wam się tak spodobał shake oreo. To mówię, dobra, zrobię owsiankę oreo. I wysyłacie mi cały czas zdjęcia owsianki oreo i shake'a oreo. Mówię, to wiecie, muszę zrobić coś innego i wyszło, no, tort oreo. Być może teraz nie wygląda idealnie, ale jak postoi w lodówce 12 godzin, to dosłownie to będzie taki food porn, taki tort oreo. Simonte, potwierdź, bo ty sam zjadłeś te ciasto.
No. Dzisiaj zjadłem całe i Marta robi drugie.
Ja jako, że kocham oreo, to dam jeszcze jedno opakowanie na górę. Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki na 12 godzin. Do zobaczenia jutro. Tak wygląda ciasto po 12 godzinach stania w lodówce. Za dużo się nie zmieniło, ale konsystencja jest dużo lepsza, bo jest takie zbite i będzie łatwiej je pokroić. No i też będzie smaczniejsze.
Serio, to ciasto bardzo łatwo się kroi, bo jest takie zbite. Taki solidny kawał ciasta ma niecałe 200 kalorii, a uwierzcie mi, że kawałek takiego zwykłego tortu ma z 1000 kalorii, to jest po prostu nie do pomyślenia i co ciekawe ma 15 gramów białka. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawych przepisów, to oczywiście zapraszam do moich e-booków. Linkuję stronę w opisie filmu. No i czekam też na wasze komentarze z waszymi ulubionymi przepisami. Pamiętajcie, dokładna gramatura. Ja wybiorę 3 najlepsze posiłki. Może być słodki, może być wytrawny, może być kwaśny, dowolny. Po prostu to ma być twój przepis, ja go wykorzystam w moim filmie. Oczywiście też warunek musi być taki, że wy obserwujecie mnie na moim Instagramie. Dokładna instrukcja będzie też w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Taką miskę wyjadałam z masą od ciasta. Sztosik.